Ja osobiście bardzo lubię współpracować z młodzieżą, także bardzo chętnie przyszedłem tutaj nie tylko dzisiaj, ale i w następnych dniach, także no, o to chodzi, żeby się po prostu dobrze bawić, aby był uśmiech na twarzy i aby każdy z nas, czy to trenerzy, czy dzieciaki, wrócił do domu zadowolony. Także fajna akcja.
Bardzo dobrze się bawimy, myślę, że jest to fajna inicjatywa. Wszyscy z nas są zadowoleni, że widzimy tyle dzieciaków, którym sprawia radość gra w piłkę, ćwiczenia. Widać, że niektóre dzieci prezentują naprawdę fajny, dobry poziom i to też rokuje na to, że te dzieciaki gdzieś w przyszłości będą mogły zostać gdzieś profesjonalnymi piłkarzami, co też tutaj oczywiście ma być to zabawa, ale niektórzy z nich gdzieś kiedyś mogą zagrać na poziomie ekstraklasy czy nawet gdzieś wyżej. Tak.
Najlepiej się czułem w 1 na 1.
No ja jestem mocno zbudowany, bo tutaj naprawdę przyszło wiele, wiele talentów i fajnie, bo można ich wyławiać. Jedna dziewczynka, która naprawdę zrobiła furorę, Iga, 11-letnia dziewczynka, która no, grała no, lepiej niż jeden chłopak, ale też kilku, kilku młodych chłopaków przyszło super wyszkolonych, więc na pewno wydaje mi się, że jakiś piłkarz z nich wyrośnie.
Było fajnie, dużo 1 na 1, dużo strzałów.
Zrobiliśmy jakąś rozgrzewkę, berki, później postrzelali, kończymy grą, później będą jakieś konkursy. Ciężko coś w tydzień dziecko nauczyć, prawda? Chodzi o to, żeby miło spędzić czas, zabawa i uśmiech na twarzy.
Pracowałeś, widzę, spociłeś się. Dobrze, dobrze, wakacje trzeba pracować.
Wiem, ale zrobisz mi dziura.
Nasi trenerzy nad dzieciakami czuwają, dostosowują trening do poziomu umiejętności chłopaków, ale z tego co widzę, jest naprawdę grupa wielu dzieci, którzy już na pewno potrafią kopnąć dobrze piłkę i wyróżniają się na tle pozostałych.
Piłkarze, myślę, że są zadowoleni. Będziemy grali przeciwko świetnej drużyną, mało znana może drużyna z Arabii Saudyjskiej, ale też ma dobrych piłkarzy. My gramy z Meksykiem, tam jest wielu piłkarzy, którzy grają na co dzień w Europie. Wiem, że gracie w Football Managera i na pewno wiecie, którzy piłkarze grają w Europie i jak dobrze robią to. No ale Argentyny nie trzeba przedstawiać, będzie ten mały z dziesiątką i przyjemnie się przeciwko niemu będzie grało.
Fantastyczna inicjatywa, super, że tyle dzieciaków przyszło, każdy chce się bawić, każdy chce grać w piłkę i to jest coś budującego, bo to lepiej to niż żeby dzieciaki siedziały w domu. Super, że rodzice przyprowadzili swoje pociechy i myślę, że to początek pięknej, pięknej historii, bo to jest taki Prolog do tego, co będziemy chcieli robić.
KTS Weszło chce otworzyć akademię dla dzieci w wieku podstawówki 7-14 lat, ale w przyszłości oczywiście będziemy też otwierać dla dzieci starszych.
Mam współpracować przy Akademii, będąc jednym z trenerów prawdopodobnie, więc zobaczymy. Myślę, że to jest dobra podstawa do tego, fundament, żeby zachęcić dzieci i żeby wybudować fajną, rozwijającą akademię.
Jak chcemy w przyszłości być mocną drużyną w Ekstraklasie, to gdzieś akademię musimy mieć, prawda, i zacząć budować już ją teraz, bo nie ukrywam, że na pewno będziemy chcieli w przyszłości mieć swoich wychowanków i swoich zawodników, którzy będą występowali na najwyższym szczeblu, ale to jest długi proces i trzeba go zacząć jak najszybciej, bo każdy klub, który ma akademię, też jest inaczej spostrzegany, inaczej na niego patrzą kibice i te dzieciaki, które trenują i widzą seniorów, którzy rozgrywają mecze, chcą im dorównać i na pewno będziemy dla nich bodźcem do ciężkiej pracy.
To, co chcemy, to, co tutaj robimy, buduje tożsamość klubu, bo to jest to, o czym od początku mówiliśmy. Chcemy, żeby ten klub był ponad czymś niż tylko graniem w piłkę i robieniem kolejnych awansów, ale chcemy coś po sobie zostawić i super, że tak liczna grupa chłopaków się w to angażuje i będzie się jeszcze więcej tych chłopaków angażowało, więc naprawdę świetna, świetna inicjatywa i myślę, że to tylko początek.
I na pewno to jest ważne, na pewno to jest ważne, aby dzieci miały się nie tylko gdzie rozwijać, jeżeli chodzi o takie aspekty piłkarskie, ale aby dzieci miały też gdzie spędzać czas ten wolny, aby to nie było przed telewizorem, przed komputerem, tylko po prostu aktywnie, nie? No bo to też jest dla zdrowia dobre i no tak jak mówię, dużo wspomnień, dużo, dużo uśmiechów, także mam nadzieję, że to wszystko pójdzie w odpowiednim kierunku i fajnie się to wszystko potem potoczy.
Ja grałem w Olimpii Poznań, zaczynałem, tak, ale podwórko nas wychowywało, tak. Była szkoła, gdzie się na każdej przerwie grało w piłkę, potem grało się na podwórku, jechało się na trening do klubu, więc no, na pewno z tą piłką mieliśmy dużo, dużo częściej niż kontaktu, niż teraz chłopacy, dzieci, które no, gdzieś nie mają, jest za dużo rzeczy, bodźców z boku, jak komputery, telefony, inne rzeczy, żeby wychodzić i grać w piłkę tylko. Dlatego no mówię, no trzeba gdzieś zachęcać, trzeba promować i myślę, że z tym właśnie przesłaniem tutaj też wyszło.
Lato w mieście trwa praktycznie cały sierpień, od września ruszamy z akademią całkowicie bezpłatną. Jest to jedyny taki projekt w Polsce, gdzie dzisiaj każdy będzie mógł przyjść, każdy będzie mógł trenować. Nie trzeba mieć pieniążków, nie trzeba mieć sprzętu, my wszystko zapewnimy, więc jestem bardzo, bardzo fajnie nastawiony na to i nie mogę się doczekać.
Trenerzy pomagali nam ćwiczyć nasze umiejętności, wyjaśniali, jak to robić.
Dajemy im jakieś tam rady i staramy się Podpowiedzieć w niektórych sytuacjach, ale szczególnie chyba najważniejsze jest to, aby te dzieciaki miały potem wspomnienia, nie? Aby miały co wspominać, aby wracając do szkoły mogły się czy to pochwalić, czy porozmawiać o tym, jak spędzały wakacje, kogo poznały, z kim się zakolegowały. Tutaj przede wszystkim chodzi o to, abyśmy i my, i dzieci byli szczęśliwi, abyśmy czerpali z tego radość i podchodzimy właśnie tak do tego. Nie chcemy takich treningów robić stricte piłkarskich, oczywiście jakieś rozgrzewki, tam ćwiczenia są, ale przede wszystkim chodzi o uśmiech na twarzy, a jak widać nie schodzi ani z naszych twarzy, ani z twarzy młodzieży, także udało się, nie? Ta radość po strzelonej bramce, gdzie się możesz cieszyć wraz z kibicami, to jest coś niesamowitego, naprawdę. Zapominasz o wszystkim, kompletnie odcina ci się z żadnych myśli, jest po prostu taka frajda.
Myślę, że to jest jeden z ważniejszych właśnie procesów. Tutaj kształtują się i koordynacja, cechy motoryczne. No, dziecko po prostu koduje sobie różne rzeczy i jest to bardzo ważny etap, który jeśli się prześpi przez trenerów właśnie, czy tutaj prowadzenia dzieciaka, to też może być problemem jego dalszy rozwój i gra gdzieś na wyższym poziomie.
Nawet jak im się nie powiedzie, gdzieś nie zrobią kariery piłkarskiej, to na pewno ta piłka nożna ich ukształtuje na dobrych ludzi, na ludzi, którzy się wychowali z innymi zawodnikami w grupie i to na przyszłość zaprocentuje, tak? Nie każdy z nich będzie Lewandowskim, ale najważniejsze jest to, żeby oni od dzieciaka kształtowali te bodźce ruchowe.
Grając w piłkę nożną można nauczyć się pokory, ogólnie szacunku.
Jeśli jakiś rodzic bądź dziecko jest jeszcze niezdecydowany, to zapraszamy. Jesteśmy tu codziennie od poniedziałku do piątku do 19 sierpnia w godzinach 12-15. Boisko Picassa, wiele, wiele atrakcji i z dnia na dzień będzie tych atrakcji jeszcze coraz więcej, więc serdecznie zapraszamy.
Kto przyjdzie też jutro, ręka do góry. Ty nie wiesz? Dlaczego? Dobra. Ale ja znam twojego tatę, ponegocjujemy z nim.
Prezencik, w zasadzie dwa prezenciki.
Na meczek przyjdę do was pierwszy.
No to oczywiście, że zapraszamy. Nie, to zdam. I tak w dwóch barwach. Proszę, tutaj mamy taki nadruk.
Super.
To może przytrzymajcie i do zdjęcia będzie.
Dziękuję bardzo.
Tak jest.
Burmistrzem, ale też z przodu, żeby było też, że to weszło, tak?
Tak, ale to nie wszystko, panie burmistrzu, spokojnie.
Czekajcie. Jeszcze. Uwaga.
To? Jeszcze jest tutaj. O, z nazwiskiem, także może w drugą rękę, może jakoś tak, o właśnie.
To literówka chyba.
I tak zrobimy. I będzie.
Dziękuję bardzo.
Okej. Ja przede wszystkim się też bardzo cieszę, że są te zajęcia, że zorganizowaliście. Wspaniała sprawa. Myślę, najważniejsze, że dzieciaki zadowoleni, mają możliwość spotkania się z osobami, które no na Białołęce jeszcze selekcjonera kadry piłkarskiej naszej pierwszej reprezentacji nie było, więc też bardzo się cieszę i dziękuję, że to jest, ale też, że są te zajęcia, tak? Nie wszystkich jest stać, nie wszyscy mogą, nie wszystkich pewne rzeczy zachęcają, a myślę, to, co robicie, to jest super sprawa i
Dobry przykład dla innych gmin, żeby samorządów, żeby udostępniać boiska, rozmawiać z ludźmi, wspierać inicjatywy takie, bo
samorządów, żeby rozmawiać, tak? Żeby rozmawiać. Tak. Więc ja za to bardzo dziękuję, bo to, tak jak mówię, widzę na bieżąco, ale tak jak mówię teraz też na miejscu, tak?
Zapraszamy codziennie od 1 do 19 sierpnia, z wyjątkiem weekendów, tutaj do Parku Picassa na Białołęce dzieci w wieku szkolnym. Codziennie od 12 do godziny 15 organizujemy tutaj bezpłatne zajęcia z naszymi piłkarzami KTS-u Weszło. Będą dodatkowe atrakcje, więc można z nami spędzić czas, więc serdecznie zapraszamy.